Hejka, więc dzisiaj przychodzę do Was z długo już wyczekiwanym filmikiem. Tak naprawdę dostaję o niego masę pytań pod każdym filmem na Asku i wszędzie, gdzie tylko się da, pytacie właśnie o ten filmik. Jak pewnie już po tytule widzicie, jest to My iPhone Case Collection, druga część. Dlatego, że rok temu nagrałam we wrześniu pierwszą część, kiedy tych case'ów miałam sześć, siedem, nawet teraz dokładnie nie pamiętam. A w tej chwili moja kolekcja wygląda tak. Tutaj mam wszystkie case'y, jest ich zdecydowanie o wiele więcej niż było ich w pierwszej części. Ja nie spodziewałam się tylu case'ów mieć. Natomiast dostaję od Was dużo case'ów, też są case'y czasami na promocjach i opłaca się je kupić, więc wtedy z tego korzystam. No i kolekcja moja znacznie, ale to znacznie się powiększyła, dlatego teraz pokażę Wam wszystkie moje case'y. Zacznę od case'ów, które pojawiły się w pierwszej części, więc tutaj je mam. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że wszystkie z nich były w pierwszej części. Jeśli pierwszej części nie widzieliście, to zachęcam Was, tam o każdym mówiłam, gdzie kupiłam i tak dalej, więc na dole Wam podlinkuję ten filmik. Teraz może case, który już na pewno dawno widzieliście, bo dostałam go rok temu na Mikołaja od mojej siostry. Jest to case ze Stitchem, jeden z moich ulubionych. Co do tych uszek, to to jest jedyny minus, dlatego że one wypadają, to są takie gumowe i po prostu jest taka dziurka i się je tam wkłada. Natomiast trzeba po prostu na nie uważać, bo mogą się szybko zgubić. Natomiast case'a tego uwielbiam i z tego co wiem, dostaniecie go na Allegro. Kolejne cztery case'y to są case'y takie świecące. Ten z nich kupiłam w Empiku, a te trzy dostałam od mojej Wicki. Ten czarny również było można kupić w Empiku, a te kolorowe, z tego co widziałam, były w Glitterze. Kolejne trzy są również od mojej Wicki i ten jest taki biały. Yy, I one wszystkie również wydaje mi się, że są z glittera. Ja je tam na pewno widziałam kiedyś. Jest taki dla mnie bardzo elegancki, więc nie noszę go tak na co dzień. Ale jest taki, zobaczcie, z takimi fajnymi białymi różyczkami. Ten biały dostałam, tak jak mówię, od mojej Wicki. Tak samo jak i te dwa. One są tutaj z takimi brokacikami. Mam fioletowy i różowy i po drugiej stronie jest jakby lusterko. Teraz może przejdę do takich dwóch case'ów. To nie są właściwie case'y, ale nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa. Je się nakłada po prostu na same rogi naszego telefonu. I mam taki zwykły biały, który również dostałam od jednej z moich widzek, oraz dostałam również na zlocie w Krakowie taki śliczny, tutaj z takimi malutkimi perełkami i tutaj była przyczepiona ta kokardka. Ten telefon wyglądał jak taka Hello Kitty moim zdaniem, natomiast to mi się odczepiło, muszę sobie to czymś przykleić, nie miałam jeszcze na to za bardzo czasu, więc muszę Wam to pokazać jakby w tym stanie, natomiast na pewno sobie to przykleję, bo to wystarczy kropelką podkleić i znowu będzie bardzo ładnie wyglądać. Teraz może przejdę do dwóch case'ów z glittera. Ja już Wam je chyba pokazywałam w haulu, dlatego że wtedy była promocja, ogólnie likwidowali glittera u mnie w mieście i wszystkie case'y były po pięć dziesięć złotych, więc zakupiłam sobie takie dwa z napisem whatever i z napisem selfie. Muszę powiedzieć, że w tym jeszcze nawet nie chodziłam, nie miałam okazji, mam tyle tych case'ów, że naprawdę ciężko mi we wszystkich chodzić naraz. Natomiast ten to był jeden z moich ulubionych, chodziłam w nim praktycznie całe wakacje, a ten drugi taki zwykły, klasyczny, czarny z napisem białym selfie. Teraz może przejdę do case'ów ze strony Nelly.
E, oni wysłali mi te case'y już w wakacje, ja je Wam pokazywałam na Instagramie i ogólnie wszyscy byliście zachwyceni, znaczy bardzo Wam się podobały, tak samo jak mi. Ja jestem w tych case'ach ogólnie zakochana. Miałam pięć, ale jeden dałam Dominowi, taki biały z napisem It is selfie time, więc ten biały, jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda to na Instagramie, na pewno znajdziecie jakieś moje zdjęcie. Natomiast zostały mi tutaj te cztery i pierwszy, jaki tutaj mam, to jest taki z napisem California. Muszę Wam powiedzieć, że jeden z moich ulubionych, nie wiem, jak wiecie, ja Stany uwielbiam i ten case jest po prostu dla mnie prześliczny. Drugi, jaki tutaj mam, jest taki z Laną Del Rey i taki napis tutaj mam: Smoking kills, but we are born to die either way. Więc taki również napis, jeśli ktoś jest fanem Lany Del Rey, no to na pewno taki case mu się spodoba. E, tutaj mam słynny case z ananasem, o nim chyba było najwięcej pod tym zdjęciem komentarzy, wszyscy byliście nim zachwyceni. E, ogólnie no jeden również z moich ulubionych, bardzo fajnie wygląda, taki tumblerowy, naprawdę strasznie mi się te case'y takie tumblerowe dla mnie wszystkie są i ja takie rzeczy po prostu uwielbiam. I tutaj czwarty wygląda tak. Dalej mam taki bardzo oryginalny case, który wygląda jak notes, tutaj w ogóle nie widać, jakby to był case na telefon. I to jest jakby taki notesik i tutaj wkładamy do środka telefon. Ja ten case kupiłam rok temu na targach książki w Krakowie, ze szkoły mieliśmy taką wycieczkę, wyjazd z biblioteki. Pojechałam i ten case był tam za dziesięć złotych. Nie wiem, co to jest za firma. Napiszę Wam na dole po prostu, jaka to jest firma, bo nazwy jej nie znam i nie chcę Wam tu kaleczyć jej. Tylko jedynym jego minusem jest to, że nie można robić wtedy zdjęć, bo tutaj nam przeszkadza ta gumka i trzeba do tego ściągać. No i też trochę ciężko, muszę Wam powiedzieć, odbierało mi się telefony rozmawiając tak. Natomiast no, jeśli chodzi o samo to, to bardzo go lubię też ze względu na to, że nie rysuje się ani wkładam go do torby w tym i nic z tym telefonem wiem, że się po prostu nie stanie. Tutaj mam dwa kolejne case'y i te są również z Empiku. Ten case był za złotówkę, więc go kupiłam i ja już go Wam pokazywałam w haulu. On wygląda jak jakaś gra czy coś takiego, więc taki case również pewnie go już widzieliście. No i ten, ten już mam dość dawno. Wygląda jak taka stara kaseta. Teraz zostały mi już case'y ogólnie, które dostałam od Was, dlatego że w ostatnim czasie w ogóle case'ów nie kupuję. Wszystkie, które mam, dostaję od Was, za co Wam bardzo dziękuję, bo case'y do telefonu to jest taka moja mała miłość, uzależnienie i jak tylko je widzę, to mimo tego, że mam ich tyle, to ja bym mogła kupować i kupować. Naprawdę case'y na telefon uwielbiam. Dostałam od jednej z moich widzek taki czarny case. On jest z Tally Weijl, bo tutaj mam napisane. Taki bardzo ładnie wygląda, taki cały czarny jakby z takimi róż-, z taką biżuterią. Bardzo fajnie to na telefonie wygląda. Kolejny case, jaki tutaj mam, jest takie azteckie wzory. Niestety nie mam pojęcia, skąd jest, ale również taki dostałam. I dostałam też taki, który tutaj ma taką dziurkę. Widzicie, tak to wygląda. No i kolejny case, jaki tutaj mam, jest taki czarny. Ostatnio cały czas w nim chodzę, czarny i również jest taki miły w dotyku. Ja uwielbiam takie case'y. Ten nie pamiętam, skąd jest, ale pokazywałam Wam go w ostatnich y, paczkach i listach od Was i tam chyba powiedziałam, z jakiego on jest sklepu. Teraz już wyrzuciłam to opakowanie i nie mam pojęcia, natomiast on jest również z takim ładnym ptaszkiem. Dwa kolejne case'y są z sową i ten jest prześliczny, już Wam też go pokazywałam w jakichś listach i paczkach od Was. Telefon fajnie w nim wygląda.
No po prostu jest śliczny, naprawdę mega mi się ten case podoba. I drugi również, jaki mam, jest też z sówką, tylko że jest różowy, a tutaj ta sówka jest taka malutka, więc też bardzo mi się ten case podoba. No i tutaj jeszcze mam dwa case'y, które też dostałam od moich widzów. Ten dostałam od Mateusza i to jest mój ulubiony case, jeśli chodzi o jakieś święta amerykańskie, to jak jest fourth of July, czy teraz będzie właśnie święto Dziękczynienia. Nie wiem, kiedy wstawię ten filmik, ale za kilka dni jest właśnie święto Dziękczynienia, to ja zawsze na te święta ubieram właśnie tego case'a, bo kojarzy mi się właśnie ze Stanami, no wiadomo, flaga U S A. I tutaj mam case'a od Piotrka, to jest case z Local Heroes. Jak wiecie, ja Local Heroes uwielbiam, no i ich case'y również. No i jeśli chodzi o same case'y, to to by było w sumie na tyle. Nie jestem pewna, czy wszystkie Wam pokazałam, dlatego że aktualnie mam remont w domu i jest mi ciężko ogarnąć, czy wszystko ze sobą wzięłam, bo jak pewnie zauważyliście, nie nagrywam u siebie w domu, ale wydaje mi się, że to są wszystkie case'y, jakie mam. Ale oprócz tego chciałam Wam jeszcze pokazać dodatki do mojego telefonu. Może zacznę najpierw od tego przycisku, tutaj taki diamencik jakby. Więc też pytacie, skąd to jest, to również jest z tego sklepu Clarice, Claire's, czy jak to tam zwiecie. Więc taki przycisk, taki diamencik, tam było ich chyba pięć w zestawie. I jeszcze mam takie, tylko nie mogłam ich nigdzie znaleźć, różne, nie wiem, frytki, pizze, hamburgery, też również na przycisk, tylko nie wiem, gdzie moja siostra je dała, a nie miałam czasu, żeby tego znaleźć, więc Wam tego nie pokażę, natomiast tam znajdziecie mnóstwo takich przycisków, więc muszę za jakiś czas sobie właśnie zmienić na jakiś, nie wiem, hamburgera czy coś takiego. A oprócz tego mam jeszcze takiego małego minionka, którego też zakłada się na przycisk, tylko że tutaj już trzeba go włożyć tutaj to miejsce na ładowarkę, to tutaj to po prostu wsadzamy i wtedy ten minionek się pojawia na tym przycisku, tylko że właśnie nie można tego mieć założonego, kiedy ładujemy telefon, no bo jest to po prostu niemożliwe, żeby mieć dwie rzeczy włożone do tego. No i jeszcze jedna rzecz, która może być dość kontrowersyjna, ale mi się strasznie spodobała już jak dawno temu ją zobaczyłam i w końcu znalazłam ją w sklepie stacjonarnie w Galerii Katowickiej. Był taki sklep, znaczy dalej jest, z wszystkimi rzeczami takimi y, gumowymi, coś takiego. Tam w tym sklepie również były majtki na telefon. Taką rzecz można kupić na swój telefon i to również zakłada się tutaj. I ma to chronić ten przycisk, dlatego że on ogólnie strasznie się brudzi. Jak ktoś ma białego iPhone'a, to on tutaj po rogach się ten przycisk brudzi. Teraz to Wam nie jestem w stanie tego pokazać, ma po prostu naklejony ten diament, ale ogólnie ten przycisk się brudzi, więc można założyć takie majteczki. I bardzo fajnie to, muszę Wam powiedzieć, wygląda. To już widziałam bardzo często na Tumblrze czy gdzieś, jak to zobaczyłam, to kosztowało chyba dziesięć złotych, to stwierdziłam, że to kupię. Okej, więc to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeszcze chciałabym pozdrowić Konrada, brata Pauliny, który zawsze prosił mnie o ten filmik i jak pytałam się i mówiłam ogólnie, że nie mam co nagrać, on zawsze mówił, żebym nagrała My iPhone Case Collection, a ja mówiłam, że kiedyś się tego doczeka. No więc w końcu mogłeś go zobaczyć, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. I dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie. Standardowo pamiętajcie o kciuku w górę, jak tylko uzbiera mi się więcej case'ów, chociaż chyba tego nie przewiduję, no to oczywiście nagram Wam kolejną część, ale to będzie na pewno za jakiś czas, bo nie przewiduję nagłego wzrostu case'ów w najbliższym czasie. Okej, więc widzimy się w kolejnym filmiku. Pa! Jak pewnie wiecie, ostatnio była promocja jeden plus jeden i gdy kupowaliśmy jeden kosmetyk, drugi dostawaliśmy gratis.